To teraz ci ja muszę powiedzieć, Amadi, żeby gdzieś tam sprostować w imieniu federacji, że ja wiem, znam te listy i tak dalej i tam na pewno nie było nazwiska Pauliny i Oli, bo gdzieś tam znam dziewczyny z Warszawy i nie uwa...
Tak? Słuchaj, możecie do nich teraz zadzwonić. Proszę bardzo, zadzwońmy teraz do Pauliny Witusińskiej. Wysłać ci numer?
<laughs> Nie, o to będzie bez znaczenia.
Ale jak nie? Słuchaj, w imieniu federacji mnie oczerniłeś, teraz to dzwoń.
<laughs>
Haha, no i co? Ja już się nie dam oczerniać. Przyprowadzacie złodziei. Znaczy ja nie mam nic do ciebie, bo ciebie, wiesz, mega szanuję.
O, o, to, to nie jest, to nie jest, to nie jest...
Ale nie pozwolę więcej zrobić z siebie kurwy publicznie. I z mojej i dupy z mojej i dupy z mordy, bo pozwoliłem sobie kilka razy, ale więcej sobie kurwa nie pozwolę.
Ja do...
Nie ma, to nie jest atak na swoją osobę. Zadzwońmy do Pauliny i dowiedzmy się od niej, w jaki sposób się znalazła na Fame M M A.
No zapewne powie, że, że z zaproszenia Fame M M A, ale to jest nieprawda, bo gdzie dziew... co, co dziew...
Nie jestem pewny z jakiego zaproszenia. Na pewno nie została zaproszona przeze mnie.
No, co... Powiem ci tak, Amadi, żeby nie było, bo ty teraz, teraz jesteś, y, odpaliłeś ofensywkę, ale to ten, to...
Przez Boxdela, przyznaj się, Boxdel. Przyznaj się, Boxdel.
Nie, bo jestem zły. Wiesz dlaczego? Bo wpuściliście kurwa złodzieja przed kamery, żeby nie twoja, to nie jest oczywiście twoja wina i absolutnie Boxdel, ja ciebie mega szanuję, naprawdę, to nie jest twoja wina, ale mam lekki żal do federacji, bo został przeprowadzony zamach na moją osobę. Dodatkowo zostało promowane atak zawodników Fame M M A na mieście, co pod, podkreślił Wiewiór, że jest to jakaś droga do wybicia się i tak dalej, co jest kurwa absurdalne.
E, Fer, e, Amadi, powiem ci tak, jeżeli chodzi o e, chłopaka, który wyszedł na scenę, no to gdzieś tam miał prawo wypowiedzieć się, bo też został... E,
To dlaczego nie miała prawa wypowiedzieć się dziewczyna, która przy tym była?
bo to była sprawa pomiędzy tobą a tym chłopakiem. I ta, ta gdzieś tam... Ta,
A, czyli świadko, ale, ale menadżera, który komentował mu zdjęcia, który jest jego kumplem, to przytoczyliście.
ale gdzie był menadżer? Przecież menadżera nie było na konferencji.
Hubert powiedział, że rozmawiał z menadżerem i że menadżer to widział. I w ogóle muszę wtrącić, przepraszam cię Hubert, nie bądź na mnie zły. Powiedziałeś mi później, że się pomyliłeś w rozmowie ze mną, ale rozmawiałem z Hubertem przed e, tym e, konferencją i powiedział mi, że menadżer nie widział tej sytuacji. A przy świadkach czy publiczności powiedział, że widział, ale Hubert później powiedział, że się widocznie pomylił, mówiąc mi to.
Ale, ale tak jak mówię, Amadeusz, potem y, ja pozwoliłem y, przerzucić ruch na twojego Instagrama, żebyś... E, że, tak, tak więc, tak więc...
Oczywiście jestem ci mega wdzięczny, dlatego trzymam, ja jestem Team Boxdel sto procent i stary mega szanuję, doszło mi dużo followów, ja jestem po twojej stronie, ale nie pozwolę ciągle wciskać sobie kurwa kitu.
No. Tylko Amadi, ja...
Tak samo jak z Pauliną.
Pamiętaj, Amadeusz, że y, ja...
Może...
To wy nie mieliście wczoraj czasu tego wyjaśnić, jak mieliście cage'a?
Y, <laughs> nie wiem, tutaj Amadeusz gdzieś tam e, o, o, odbija piłeczkę odnośnie tej Pauliny, ale wiesz, Amadi, że Paulina oraz Ola e, to są dziewczyny, które nie mają nic do Fame, do, do Fame M M A, w sensie żaden jakby łącznik.
Ale ja nie mówię, przecież to nie ty powiedziałeś, ja tylko powiedziałem, że Adrian Polak powiedział, że ja je zaprosiłem.
Wiesz, o co chodzi, nie?
No.
To bo, no przyznaj się, Boxdel i koniec tematu,
A, a ja tak, ale
<laughs>
kurwa.
nie było.
Przestań. No.
Powiedz, kurwa.
E, d...
Chodzi mi o to, że Polak pierdoli farmazony i robi mi pod górę zawsze i chce mnie skłócić z Normanem. To miałem na myśli konkretnie i sorry za ten atak na federację, bo kurwa robimy zajebiste show teraz.
Easy money.
Ja jestem szczęśliwy, że to wszystko tak wyszło po części, ale jednak no, nie- na pewno nie było to fair w stosunku do mojej osoby, żeby złodzieja przyprowadzać przed kamery i, i, i dawać mu się wypowiedzieć.
You can fight one of my teammates if you want, no problem.
Na pewno, na pewno i tak y, z mojej strony ja się zachowałem fair, że w- dałem się wypowiedzieć e, ś- świadkowi tego zamieszania, mianowicie tej Sandrze na twoim Instagramie.
Tak, jasne.
Zyskałeś na tym.
Oczywiście, dlatego to było zajebiste, Boxdel, i dlatego masz do mnie dożywotni props.
No. Dziękuję bardzo, to doceniam, ale też chciałbym, żebyś docenił mimo wszystko federację, bo to, fed- bo to federacja też umożliwiła to, byś mógł jakby y, y, ten ruch z całej konferencji mógł być przerzucony.
Ale... Oczywiście doceniam federację i, i bardzo się cieszę, a, e, że tutaj jestem i za federację wskoczyłbym w ogień, ale wiesz, było to mega takie, uważam, że krzywdzące po części dla mojej osoby i dziękuję ludziom, że potrafią widzieć, co jest prawdą, a co kłamstwem. No, tak czy inaczej, słuchajcie, nie chcę wam zawracać, bo to jest wasze pięć minut.
Dobrze. Jeszcze, je, jeszcze pytanie.